Widzowie, słuchajcie, ja nie mogę jej puścić, muszę ją cały czas trzymać. Wiem, że to nie jest Patty, ale ała, dostałem z kamienia. O, zaraz padnę, zaraz padnę, nie, szybko złap mnie, złap mnie. Okej, musimy się cały czas w tej grze trzymać, dlatego, że to jest gra na przytulanie się. O, tak fajnie się przytulamy, tylko że to nie...
Ej, SmileSlow, to ty?
Patty?
Ej, co jest?
O.
Kogo ty trzymasz?
Ała, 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 dostałem, o nie, Patty, co ty mi robisz? Patty, co ty mi robisz?
Kto to był? Kto to jest właściwie?
Przepraszam, przepraszam, ale Patty, ja muszę...
Wyjaśnij mnie to, z kim ty się trzymasz, z kim ty się przytulasz?
Ja muszę, Patty, przepraszam, ja muszę ją tulić.
Jak musisz?
To jest taka gra, ale to jest taka gra, że muszę przytulać taką dziewczynę.
Zwariowałeś?
No zobacz, ją przytulam, ja muszę z nią się trzymać.
Ale przecież ja jestem twoją dziewczyną, ja nie akceptuję żadnej innej dziewczyny.
O nie, Patty, jesteś wkurzona na to?
Tak, z nami koniec, nie będziesz się przytulał do innych, koniec.
Ała, ale dostałaś. O nie, o nie, najgorzej, nie, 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 nie. Teraz w tej grze musimy rzucać kamieniem, żeby właśnie drugą osobę rozłączyć. Werisia, walnij, walnij w nią, walnij w tą osobę tutaj walnij, tu tą kamieniem, rzuć, rzuć. Rzuć, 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 tam trzymaj mocniej, musisz trzymać, żeby tam rzucić dalej. O nie, musimy uważać, mamy tylko jedno serduszko i w tej grze musimy cały czas tulić osobę, cały czas muszę cię przytulać. <laughs> I musimy wygrać.
A ja ciebie, jest tak fajnie razem.
Ostatnia osoba, która zostanie, ostatnia osoba, która będzie przytulała, wygrywa tą grę. I my musimy się cały czas przytulać, cały czas. <laughs> Ja cię tak trzymam.
Ale fajnie, dobra, rzucam w nich kamieniem.
A ty się tak cieszysz? Serio ci się cieszysz się, że cię tak przytulam? Naprawdę? Ała, o nie, dostałem! Ała! O nie, ktoś nas rozłączył! Dobra, przeżyję za robuxy. <laughs> Wydam robuxy, żeby żyć. Uwaga, przyzywam nas, jesteśmy z powrotem. Hej! <laughs> Siemanko.
Chyba tobie zależy, żeby się tak ze mną trzymać, skoro nas ożywiłeś.
Tak, a teraz zrobimy się widmo, żeby nas nie zobaczyli. Czekaj, czekaj, teraz uwaga, kupuję widmo i patrzcie na to, znikamy teraz, 3, 2, 1. Ej, tu jestem, Patty, zobacz, tu jestem, Patty.
Ja nie chcę z tobą gadać, nie patrzę na ciebie, ja mam swoją koleżankę.
I bum! Nie ma mnie, mam widmo!
Nie patrz na niego, Patty,
Ej, gdzie on
Patrzcie na to!
dokładnie.
zniknął? Zniknął gdzieś.
Ej, nie widzą nas, bo mamy widmo.
Nie wiem, tam jest tarcza. Idź po tarczę szybko.
Pewnie sobie poszedł z tą koleżanką.
Mamy coś takiego, że to jest widmo i teraz oni, rzucaj ich, rzucaj ich ty kamieniem, rzucaj, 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 tutaj rzuć.
Dobra, ja rzucam na ślepo.
Rzucaj, rzucaj, teraz rzucaj ich, rzucaj ich, dawaj, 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 tutaj musisz mocno przytrzymać.
O nie! O nie! Zaraz trafią!
A masz z kamienia, a masz z kamienia, Patty, a masz z kamienia. Ja będę z nią, wygram z tobą, wygram.
Nie, nie!
Rzuć ją, rzuć ją, rzuć ją. Jest, została, jest, wygraliśmy.
Nie!
Woohoo, let's go. Pierwsza runda wygrana przez nas, przez SmileSlow i Werisia. Ja najbardziej przytulałem się, cały czas przytulałem i nie możemy się tutaj puścić, dlatego że ta gra jest na przytulanie. Okej, no to wezmę jakąś inną dziewczynę. Kto się ze mną chce przytulić? Patty, chcesz ze mną się przytulić? Patty, chcesz?
Ja już nie chcę, z nami koniec, ja stąd wychodzę i nie gram z tobą.
Co? Koniec z nami? Dlaczego? Nie, Patty!
Bo się przytulasz z innymi, ja tego nie akceptuję, nara!
O nie, Patty, ej, teraz będę się... Ej, co to za dziewczyna? Co to za dziewczyna jest? Ej, kogo ja to przytulam, serio? O nie, jakąś princesę. To jest jakaś princesa dziewczyna w ogóle, która ma jakieś wielkie spodnie. O, dobra, szybko uciekam, uciekam w nogi, dobra, jakąś inną dziewczynę przytulam. Patty mi tego nie wybaczy. Ona się na mnie wkurzyła i dlatego, że ja przytulam inne dziewczyny. O nie, najgorzej, ale w tej grze tak trzeba przytulać się cały czas.
No to ja mam przegibane teraz. Czekaj, wejdę tutaj.
SmileSlow, ale tak się nie robi.
Co? Jak się nie robi? Przecież muszę przytulać.
Nie, ale to tylko swoją dziewczynę, a nie jakieś inne.
Co? Tylko dziewczynę mogę, ale w tej grze muszę wszystkie dziewczyny przytulać. Wszystkie.
Nie, tylko Patrycję.
Ała! Ała, dostałem! O nie, Livia, co ty mi zrobiłaś? Czemu mnie uderzyłaś?
O widzisz, za to dostajesz z kamienia.
Ała, ale dostałaś mnie. Czemu mnie wyrzucasz z kamienia? Livia, co ty mi robisz?
Bo ja jestem Team Patty.
Co? Ej, ale one się na mnie wkurzyły. No idę teraz do góry. No ale ja muszę przytulać tutaj wszystkie dziewczyny. No ja teraz stoję na drzewie.
Nie możesz tak!
<laughs> Ej, a kto by chciał dziewczyny, kto by chciał, żebym was przytulił? Napiszcie w komentarzu. Ja bym tak przytulił, o tak, chodź przytulasek, robimy teraz przytulaska. <laughs> No możemy się przytulić. No co, przytulanie jest miłe i fajne. No i teraz przytulam jakąś <laughs> dziewczynę, no ale w tej grze o to chodzi. I patrzcie, gra się zaraz zakończy się za 2 minuty, a my musimy to wygrać. O nie, ktoś nas walnął! O nie, i padłem! Ktoś rozwalił nas kamieniem. Aaaa. I teraz te osoby zostały na środku, a ja muszę od nowa. Ej, kto chce się ze mną przytulić? Ty chcesz? O, może tu, ba, może taka dziewczyna, albo może jakaś inna, może ta. <laughs> Z okularami fajne, albo może ta. Szukam do przytulania. Kto chce się przytulić, to do mnie podchodzi. Nikt się ze mną nie chce przytulać?
I bardzo dobrze.
<laughs> Czemu? O nie, nikt do mnie nie przychodzi, nie mam pary. Nikt się do mnie nie chce przytulać. Dlaczego? O nie, Livia, ty musisz do mnie podejść i musisz mnie przytulić.
Co? Nie ma mowy!
Jesteś... No nie, nie mam nikogo, patrzcie, no nikt do mnie nie podchodzi i nikt się nie chce przytulić. Jestem teraz sam jak palec. A słuchajcie widzowie, czy wiecie o mojej nowej piosence, która tutaj będzie o 28 marca o godzinie 15:00, czyli za 2 dni już w ten piątek wlatuje trailer, czyli zapowiedź mojej nowej piosenki, a cała piosenka będzie 4 kwietnia, czyli za tydzień w piątek. Piosenka SmileSlow Squid Game, wpadajcie na mój główny kanał, czekam na was i też zobaczcie moją grupę Robloxową. Ej, chcesz się przytulić, Livia? Przytulmy się. Chodź, ja cię przytulę.
Niech ci będzie.
Chodź, przytulmy się, przytulmy się. No musimy się tulić.
Ale jako przyjaciele.
O nie, dziewczyny! Ej, dobra, nie, nie szarp mnie. O nie, nie, dziewczyny chcą mnie
Ja chcę z tobą znowu, proszę, było tak fajnie razem.
O nie, dziewczyny! O nie, nie szarpcie mnie, proszę. Nie, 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 nie ciągnijcie mnie tylko. O, dziadek mnie ściągnie. Nie, zostaw mnie!
Pamiętajcie, że on ma dziewczynę.
O nie, ja mam dziewczynę Patty.
Jejku, no weźcie! SmileSlow, przytul mnie jeszcze!
Ale Patty... Ale ja mam dziewczynę Patty, ja nie mogę się tulić. Ja właśnie tylko mogę z dziewczyną i tak Livia mi powiedziała.
Dobra, super, już nie będę chciała.
O nie, dobra, daj gorzej. Livia, ja chcę z tobą się przytulać. Ja musimy...
Ale my po przyjacielsku.
No my po przyjacielsku. I teraz za 20 sekund zobaczymy, kto wygra.
Jak brat i siostra.
Ej, i my musimy jak najdłużej się przytulać. Ostatnia osoba, która najdłużej się przytula, to wygrywa. A ja se kupię teraz za monety. Tak jest. Kupię sobie teraz monety, żeby mieć dużo monet i kupię za Robuxy. Okej, kupujemy, kupujemy, biorę, biorę monety, zobaczcie. I teraz mam monety. I teraz będę mógł kupować różne rzeczy. Uwaga, idziemy. O, przytulasz mnie. Ej, patrz, teraz ty mnie tulisz.
Dobra, masz rzucać dobrze kamieniem.
<laughs> A ja rzucam kamieniem, ja rzucam kamieniem! Jest, trafiłem ją, trafiłem ją, rzucam, a masz!
Dobrze.
Dobra, tego czekaj, uważaj, uważaj, stój, stój. Raz, pum, dostała, dostała z kamienia, leży.
Dobra.
Dobra, dobra, uciekaj, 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 rzucam.
Dobra, teraz tutaj masz.
No, dostała, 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 patrz jak wywaliłem ją!
Jest! Dobrze! Tu są, tu są.
Let's go! Uważaj, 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 żeby cię nie walnęły. Czekaj, czekaj. Teraz rzucam. O, ała, nie dostaliśmy!
Nie!
O nie, aż mi lampka spadła. Dobra, musimy, teraz szybko weźmy coś.
Chodź tu!
Niewidkę kupuję, niewidkę kupuję. Bo jesteśmy niewidzialni! Dobra, ale let's go.
Dobra, to dawaj ich, dawaj ich.
Ale nie mogę rzucać podczas niewidzialności. O nie, najgorzej. Dobra, okej, w takim razie, wiesz co, ej.
Dawaj, dawaj.
Wiesz co, kupię banana za Robuxy i będę mógł dać banana im. Ej, to będzie dobre, tak? Więc uwaga, uwaga.
Dobra.
Teraz banan, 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 mam banana. Pojawię teraz, wyjdź na środek i ja banana postawię, uwaga. Stawiam banana.
Dobra.
Okej, i daję banana, czekaj, podejdź do jakiejś. Ten po prawej, tam po prawej oni biegną. Po prawej, ała, dostaliśmy, nie musisz szybciej biegać, nie możesz być na środku, cały czas biegaj.
No nie! Z drzewa nas...
Na boki, na boki, o idź do nich, idź do nich, idź do nich. Do nich, do nich, do nich, uwaga. Ja teraz im coś zrobię, patrz o. Bum, dostali banana, a nie, a my też dostaliśmy, ała. O nie, serio, dostaliśmy z banana. <laughs> No ja klikam ożyw. Uwaga, i jesteśmy z powrotem. Dobra, let's go, szybko, niewidka, niewidka, znikamy.
Dobra, teraz to wygramy.
Okej, jesteśmy teraz niewidzialni.
Dawaj, dawaj ich.
Dobra, da, cicho, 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 niewidzialni jesteśmy teraz.
Rzucaj. Mają 3 serca.
Okej, okej, okej. Uciekaj, ruszaj się cały czas, ruszaj się, ruszaj się. Dobra, i teraz kupię tarczę. Zaraz i speeda kupię, uwaga. Speeda kupuję i zaraz biegaj, biegaj szybko, biegaj szybko!
Dobra, biegam!
Po, strzelamy ich! O, masz z kamienia! Dobra, zaraz dostanie, zaraz dostanie.
Dobra, mam tarczę.
O, masz tarczę, dobra. Ja zrzuciłem, dostała, dostała, patrzcie, leżą!
Jest, dobrze trafiony!
I leżą, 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 dobrze, dobrze, dobrze.
Oni mają jeszcze 3 serca.
Musimy to wygrać, my się przytulamy najlepiej. My będziemy się przytulać najlepiej. Czekaj, za szybko biegasz, nie mogę. Nie mogę trafić, za szybko biegasz. Czekaj, stój w miejscu, teraz czekaj. Uwaga, bo mamy tarczę, że może stać w miejscu.
Dobra.
Jak one szybko biegają. Jest, dostała!
<laughs> Dobra, kupuję kolejną tarczę.
<laughs> Dostała.
Dawaj tych na górze, na drzewie ich.
Tych u góry! No, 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 czekaj, czekaj, dostała, dostała, spadli.
Jest! Spadli, spadli. Dawaj teraz tu.
Dobra, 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 let's go, let's go. Okej, rzucam. Dobra, leżą, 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 rozwaliłem ich. Ja cały czas tarczę. Ja tarczę zaraz kupię też, tarczę, czekaj, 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 podejdź do nich. Podejdź bliżej.
Czekaj, tu są za parasolem, patrz. A, mają tarczę.
Dobra, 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 one mają tarczę, uwaga, ja zaraz też kupię tarczę, no podejdź, podejdź. Ej, nie mogę celnąć, za szybko biegasz. Dobra, uwaga, uwaga.
Dobra. To teraz?
O nie, tarcza! Podejdź, o nie!
O nie!
Dostaliśmy, dobra, mam tarczę. Idź szybko teraz do nich, mamy tarczę. Dobra, dobra, i podejdź do tych.
Dobra.
Uwaga, uwaga, stój, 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 stój w miejscu. Ej, nie, z parasol mi się zasłania, możesz stać koło jakichś rzeczy, bo mi się zasłaniają. Jest, dostała, dobra, stój w miejscu. Oni mają tarczę, o najgorzej.
Stoję.
Ja stój, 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 stój. Dobra, czekaj, walnę ich.
Stoję.
Stój w miejscu, stój, stój.
Ale oni nas mogą walnąć.
Nie, nie, stój, stój w miejscu, spokojnie. Uwaga.
Z drzewa nas biją.
Dobra, uciekaj, uciekaj, uciekaj w nogi! Uciekaj! Uciekaj, uciekaj, dobra, celnę ich. Ja powiem, kiedy stój. Ała, nie, dlaczego? Najgorzej. Dobra, muszę jeszcze raz przeżyć. Czemu my wypadamy cały czas? Livia.
Okej, jesteśmy z powrotem. Uciekaj!
Dobra!
Uciekaj, trzymaj mnie!
Dobra, czekaj, kupię tarczę, kupię tarczę.
<laughs> Kup tarczę. Teraz stój w miejscu. Okej, rzucę ich.
Dobra, stoję. Dawaj tego na drzewie, na drzewie!
Rzucam, rzucam, dostali, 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 dostali.
Jeszcze ci!
Okej, dostał też, dostał, dostali. Bierz to, bierz ten napój, bierz ten napój, szybko, bierz ich! Nie, dlaczego nie wzięłaś? Dlaczego nie wzięłaś napój? Oni teraz są bardzo szybcy. Ich nie trafię, czekaj, czekaj.
Dobra, mam jeszcze jedną tarczę, ostatnią.
O, jest, dostali, jest! Wygraliśmy, rzuciłem ich kamieniem i wygraliśmy!
Ale tańczymy tam!
SmileSlow Livia wygrali zwycięzcy, let's go! Patrzcie, jesteśmy zwycięzcami. Bo my tutaj rzucamy się kamieniami, żeby się rozłączyć.
Yeah!
Właśnie o to chodzi. Dobra, dawaj.
Dokładnie, żeby ktoś spadł.
Z kim ci się lepiej przytulało?
Okej, wymieniam.
Ze mną czy z Liwią?
Zaakceptuj prośbę. Dobra, teraz wymieniam rolę, biegacz teraz będę. A lepiej się przytula, nie wiem z kim się lepiej przytula, zostawcie mnie dziewczyny, nie, o wszystkie chcą się tulić.
Ze mną się lepiej przytulało, powiedz, proszę.
O nie, przytulam teraz jakąś inną dziewczynę. O, Patty mi tego nie wybaczy. Teraz przytulam jakąś dziewczynę w okularach. Ej, zostaw mi to. O nie, ona ma kamienia, zostaw tego kamienia, nie walnij we mnie, ała. O nie, ona masakra, jeszcze kamieniem walnie we mnie. Serio, dziewczyno, co ty robisz? <laughs> Ona mnie trzyma, teraz nie mogę ją zrzucić. Muszę cały czas z nią biegać.
Ale dużo to jest par.
Ała, dostaliśmy! Ała, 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 dostałem z kamienia! Ała, ała, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Okej, szybko wziąłem ją, wziąłem ją. O nie, najgorzej. Teraz wezmę niewidkę.
Ło!
Znikam na niewidce. Bum! Niewidzialny jestem. Okej, teraz...
Ej, gdzie jest Smile? Trzeba go rzucić.
Ha, nie widzicie mnie. A gdzie jestem?
Ej, gdzie on jest?
Nie wiem.
Wyszedłeś?
A, nie widzą mnie, nie widzą mnie. <laughs> Dobra, idę teraz do góry. Okej, teraz tutaj stanę koło nich, patrz. Uwaga, uwaga, teraz ich rzucimy. Rzucaj ich, rzucaj ich, rzucaj ich, rzucaj ich. Jest, zostali! <laughs> Spadli na dół! <laughs> Let's go! Let's go! Bum, jest, mamy tarczę! Patrz teraz tarczę. Wow, dobra, okej, mamy teraz tarczę i teraz się osłaniamy. Dobra, patrzcie. I teraz możemy stać tutaj i nas nie celną, bo nas tarcza chroni taka, nie? Bariera, o, taką tarczę mamy, jak my trzymamy. Bu, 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 bu.
Dawajcie tu, dawaj!
A ja mnie trzyma, puszczaj mnie!
Strzelaj w nich!
Ona mnie cały czas trzyma, ta dziewczyna. Dobra, ja nie mogę się z niej puścić, bo przegramy. Okej, w takim razie, no, ile jeszcze zostało osób? Jeszcze trochę osób. Ała, dostałem, o nie! O nie, no i dobra, muszę wziąć bombę jakąś. Dobra, kupuję teraz i wezmę ich. Bum, bomba, bomba się pali! Pum, walnie, jak wolnęła! Ała, kto to mi rzucił? Ej, co to było? Kto to mi rzucił? Ej, normalnie ktoś mnie rzucił i takie zielone było ta... Czekaj, wkurzyłem się. Bum! Okej, jestem z powrotem.
Ej, to było takie spowolnienie jako slime.
Tak, tak, to było spowolnienie. Ja też kogoś spowolnię. Czekaj, czekaj, uwaga, kogo wybrać? No, przecież wybieram ciebie! Bum, jest, została, patrzcie! <laughs> I padła, leży, leży.
<laughs>
Patrzcie, leżą.
Ze mną!
Haha, leżycie, leżycie, leżycie. <laughs> Dobra, ale spowolniłem ich, rzuciłem. Dobra, let's go, idziemy teraz do góry. Zostawcie łapeczkę w górę, widzowie. Każda jedna łapeczka to jest jeden przytulas więcej. O, jak teraz będziecie klikać łapeczki, to będę was cały czas tulił. Klikajcie łapeczki, żebyśmy mieli więcej przytulań. Ja sobie sprawdzę, kto klika łapeczki, a my, uwaga, stoję tutaj na drzewie teraz. Zobaczymy, kto to wygra. Czekaj, walnę, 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 uwaga. Czekaj i BUM, dostaję! To walnęli, dawaj, uderzają, uderzają. Ty jest, leżą! Leżą! Jeszcze jedno życie, jeszcze jedno życie! Jeszcze jedno życie.
Rozwalisz ich!
Jest, muszę to wygrać, teraz mamy para na parę. Yo, ej, patrzcie, tam jedna para biegnie i my biegniemy.
Oni mają tylko jedno serduszko.
Da, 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 da. Huu, rzucaj ich, rzucaj ich, rzucaj ich. O nie, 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 co tu się dzieje? O, o. Jest, została, wygraliśmy, jest!
Jest!
It's Hannah i SmileSlow wygrywa.
Brawo!
<laughs> It's Hannah. Let's go, patrzcie, wygrywam każdą grę z wami. Patrzcie, dziewczyny, każda chce mnie tulić. Ej, co wy robicie, serio? Wszyscy chcą mnie tulić, nie no. Nie no, ej, zostawcie mnie, dziewczyny, one chcą mnie, każda chce mnie tulić. Co tu się dzieje? <laughs> W kolejce się ustawiają. <laughs> Ej, co wy robicie? Nie no, serio? Nie no, patrzcie. O, jestem z jakąś dziewczyną nową, patrzcie, jestem... Wow, jaka ładna.
O nie, ja nie miałam pary i zostałam sama!
<laughs> A patrz, a mnie cały czas przytula i teraz ja rzucam kamieniem, a ona mnie nosi. Patrzcie, ja rzucam kamieniem. O, rzucę cię kamieniem! O, masz z kamienia! Czekaj, rzucam kamieniem. O, masz! Rzucę cię z kamienia, zaraz zostanie. Uwaga, uwaga. O, masz z kamienia! Pum! Aj, nie celnąłem ją, nie celnąłem ją. Czekaj, czekaj. O, masz! Hu! O, nie mogę celnąć! Ale jest ciężko celnąć. Dobra, rzucę, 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 rzucę. Ała, nie, my dostaliśmy! Ała! Chodź tu, przytul mnie! O nie, nie, zaraz padnę! Przytul mnie, przytul mnie, przytul mnie! Ała, padliśmy! Ona mnie nie przytuliła. Najgorzej. Dobra, jeszcze raz, uwaga, ożywienie kupuję. Boom! Okej, jestem z powrotem, dobra, jestem z powrotem. Let's go, let's go, let's go, let's go. Ja wezmę kamień teraz tam. Patrz, duży kamień mam, duży kamień mam, patrz jaki wielki!
Ej, jaki wielki głaz!
O masz, ale dostała z kamienia, leżą, patrzcie, leżą!
Wow!
<laughs> Uciekaj, o nie, o nie, ona nie idzie. Ała, dostaliśmy znowu, ona nie chodzi. O nie, czemu ona nie chodzi? Rusz się, dziewczyno, biegnij. Biegnij, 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 biegnij. Da, czekaj, może kupię coś takiego za Robuxy, bomba atomowa. O nie, padliśmy! O nie, ona nie biega w ogóle, ta dziewczyna nie umie biegać. Dobra, ej, może kupię coś takiego, że... Czekaj, wezmę teraz przeżyj, uwaga, i bombę kupuję. 3, 2, 1 za Robuxy! Bomba atomowa, patrzcie na to. 3, 2, 1, bom, leci bomba! Uwaga, gdzie jest bomba? A czekaj, tutaj, leci, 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 patrzcie, patrzcie, bomba! <laughs> Jo, bomba wielka, patrzcie! Zaraz leci bomba! Woohoo! Let's go, ale głośno, patrzcie, leci, bom! Jaka bomba! <gasps> Jaka wielka, rzuciłem bombę i wygrałem! Wow! Ej, widzieliście?
Bomba!
Taka wielka i kupiłem i normalnie wybucha na środku, wszystkich rozwaliła i wygrałem znowu!
Ale to był wybuch!
SmileSlow Team, let's go, wygrałem znowu z wami, yes, SmileSlow Team. Ej, patrzcie, ile dziewczyn chce mnie przytulać w ogóle. Mam branie. <laughs> Kto chce się przytulić? Napiszcie w komentarzu, kto by chciał się przytulić ze mną, ze SmileSlowem. O, i kolejna znowu dziewczyna jakaś. Znowu jakaś inna dziewczyna, albo nie ta sama? Ej, teraz ja ją noszę. I teraz ja tą dziewczynę noszę. <laughs> Ej, właśnie, bo ej, ona może mnie nosić, a ja mogę ją. No i teraz idziemy dalej, a wy możecie szybko wejść. Pamiętajcie o mojej piosence, już w piątek będzie tutaj. Trailer, zapowiedź mojej piosenki SmileSlow Squid Game i też wpadajcie na mój sklep po fajne lampki, zobaczcie. Jest lampka SmileSlow Team oraz jest lampka Shiby, pieska mojego, zobaczcie. Takie fajne lampki czekają na was. Link w opisie, zapraszam, wpadajcie. SmileSlow Team, let's go!